Witajcie w sezonie 2023. Z tej okazji chcielibyśmy razem z Kamilem zaprosić Was na nowy cykl filmów, który będzie się nazywać Karpiowe Zaplecze, w którym będziemy pokazywać różne rzeczy instruktażowe, pokazywać naszą taktykę łowienia karpi, podejście, jak my to wszystko robimy. Dlatego z tego miejsca już Was zapraszamy na cykl właśnie tych filmów, które będą się ukazywać cykliczne. Już za kilka dni na kanale pierwszy film. Będzie to film, który robił Kamil na naszej pierwszym wyjeździe na początku kwietnia. Kamil, powiedz coś więcej, co będzie w tym pierwszym filmie.
Cześć, witajcie. W pierwszym filmie, który ukaże się na kanale z nowej serii, zobaczycie, jak w bardzo prosty sposób zawiązać prosty i bardzo skuteczny przypon na karpie. Więc już z tego miejsca zapraszam na ten film. Słuchajcie, jeszcze może tak pokrótce, dlaczego w ogóle powstała ta seria?
Dokładnie.
Seria powstała dlatego, że ciągle pod filmami czy w wiadomościach prywatnych dostajemy od Was informacje o jakieś pytania odnośnie czegoś, jak się wiąże, jakie my mamy do czegoś podejście, jak my widzimy jakiś dany temat. Dlatego stwierdziliśmy, że taka seria powstanie, a żeby ta seria miała sens, to bardzo prosimy o wszelkie komentarze i pomysły, co byście chcieli zobaczyć w takich filmach, jakby to miało wyglądać. Postaramy się poruszyć większość tych tematów, które nam zaproponujecie, bo te filmy są właśnie dla Was.
Dokładnie tak jak Kamil mówi, więc widzimy się już za kilka dni. Pierwszy film będzie o przyponie właśnie Kamila na wiosenne karpiowanie. Drugi film już możemy Wam zdradzić, pokażemy Wam, jak łączymy plecionkę ze strzałówką. Kamil pokaże swój węzeł, ja pokażę swój, więc zaczynamy sezon 2023. Bądźcie razem z nami i do zobaczenia już niebawem.